Oglądamy reanunu film stulecia. Czemu film stulecia? Co się tam podziało? Kurde, nie nadążam z tym. Ja oglądam pół odcinka i wychodzą cztery kolejne. Wielka konfrontacja Remsua jeden na jeden. C S dwa M M A. jeden na jeden gra. A on się znów z Remsułą pogodził? Nie wiem już. Dobra, ja jem.
Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie. Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili, chociaż był wyjątek.
Dzięki.
No to, co jest na mapie, możecie używać, tylko nie bierzcie A W P, no.
I nie strzelamy się.
Let's get ready to rumble!
Gramy, panowie!
Armek zdecydowanie ostro. Tutaj jeden z przeciwników próbuje utrudnić.
Próbuje rozproszyć rywala.
No i Kamil z pierwszym fragiem.
Słucham?
No właśnie.
jeden zero.
Pałę. Powiedział, żebyś ściągnął pałę.
Ty k***a bezdzietna stara. To jeszcze zaraz umrzesz.
A ty młody jesteś i jesteś gównem dalej.
Kurwa. Ale tam
I Kamil z drugim fragiem.
Ale tam jest toksycznie.
dwa zero.
Tak to nie może wyglądać.
Właśnie takich emocji, na to czekaliśmy wszyscy dzisiejszego wieczoru.
To jest main event!
To jest to, widzowie! Zróbcie hałas!
Remsła ponownie w tarapatach. Spokojnie, reload.
Nasz ambasador, widzę, wciągnięty w rozrywkę, co się dzieje.
Ponownie. Jeden z przeciwników spróbował go rozproszyć, no i chyba się udało.
No i z pierwszą rundą.
Ale przygotował się, tak? Bo, bo jest to jeden na jeden, są możliwe, jest możliwa rozmowa z przeciwnikiem. Są i bindy, no ale tutaj z prostym fragiem.
Ulala.
trzy jeden.
Do ilu gramy?
No jak, no tą mapę do trzynastu.
Jeszcze o ziemię?
Od ty się nie odrywasz, felgista.
Pyk, pyk.
No i zobaczmy, kto w tej rundzie pokaże pazur. Oj.
No i trzy dwa.
trzy dwa.
Ogólnie każdy w życiu ma sekrety, mi się wydaje, że ty jesteś alimenciarzem.
Ja...
Zarzut, zarzuty w jedną stronę, ale to nie rozprasza Kamila.
Jesteś majciarzem, który się
Czemu on z nimi gra, jak oni się tak zwracają do niego w sumie? Jak mu to nie odpowiada? A no nie odpowiada. Czemu?
Ukrywa.
To jeden na jeden? No wiem, no i co? Jakie to ma znaczenie?
Majciarz hide and seek.
Rób tam pałkę.
Co ty możesz?
Słowa.
Możesz do wulkanizatora podjechać, śmieciu.
Ta, i zesrać ci się na klatę.
Ty masz taką nadwagę, że musisz mieć te terenowe koła, śmieciu.
Jest wymiana zdań, jest wymiana zdań. Ale to tak naprawdę
Chyba paruje dziecko.
Mamy remis.
Jak zamawiasz Ubera, jak zamawiasz Ubera, to zamawiasz Uber Pets.
Nieistotne jest, kto wygra w wymianie zdań, istotne jest, kto wygra w rundę.
Ależ tutaj trash talk na wysokim poziomie.
Broni. Pięknie przeciągnięte full auto. Ewidentna dominacja.
Strzelasz jak zucha na kolegu.
Strzelam do kondonu.
I Kamil.
Dlatego trafiasz, trafiasz, dlatego trafiasz. Taka prawda.
Dostałeś do pyska, zamknij mordę.
Dostałeś to ty,
cztery trzy.
Człowieku, łatwiutko z gówniakiem.
dostałeś to ty w Płocku w bramie. Przecież ty z domu nie możesz wychodzić.
Pyk.
Ale jest przewaga. Oj, oj, oj! Przewagi!
dziewiętnaście H P.
Remsuła dziewiętnaście H P i pestka, no.
Obrót.
Wyczekał ładnie.
Ty
cztery cztery.
Powiedział Shelly oficjalnie sytuacja obróciła się o trzysta sześćdziesiąt stopni.
zboczeńcu na, ty zboczeńcu, ty zboczeńcu na Tinderze jesteś zawsze praworęczny, dziwko.
Jak ja nawet nie mam tej strony przygłupie, ale widzę, że podglądasz mnie tam, lubisz chyba.
Nie masz to ty nóg.
Nie wiem, kurwa, średnio mi się to ogląda, przyznam.
Jeszcze raz, daj mi spokój.
Jadę z k***i, ty.
O.
Jedzie, jedziesz to ty na wózku.
Z tobą, pa, pyk, pyk.
Ogniem ci przypala te czoło, śmieciu.
Ty.
Widziałeś, wyglądasz jak Hindus.
Ty jak pół dupy z zakrzaka podczas srania.
Kamil ewidentnie tutaj już złapany flaga.
Srała to ci stara do mortadeli.
Chowaj się, ty.
I jak to się zakończy? Zmiana broni kolejna. Tu nie ma czasu na
Nie wiem, nie chce mi się tego oglądać, ani mnie to w sumie nie bawi. Tak bardziej, nie wiem, żenuje mnie to, przyznam. Jakiś inny materiał mogę oglądać. Smutne to dla mnie jest bardziej, <laughs> szczerze. Bardziej w smutek to idzie niż radość.
Odejdź. Odejdź, kurwa. Odejdź. Odejdź, kurwa. Odejdź! Weź mnie nie wkurwiaj, bo jak mnie wkurwi, to mi...
Chyba napity troszkę. <laughs>
Dobra, spierdalaj.
Nie no, nie rozbije raczej lustra. Nie powinien.
Chuju, kurwa!
Nie no, on zdaje sobie sprawę.
Idziesz czy nie?
Raczej.
Weź mnie nie denerwuj.
Odejdź.
No wie, znaczy wie, najebany jak... Nie wiem.
R D R dwa to fabularna gra akcji z otwartym światem, w którym to ty kreujesz własną historię.
Kurwa, no.
Jako Arthur Morgan, członek gangu, podejmujesz moralne wybory i eksplorujesz ogromny świat wypełniony przygodami, gdzie twoje decyzje wpływają na losy postaci i relacje z innymi.
<laughs>
Rozwijaj swoją postać, walcz i odkrywaj wspaniałą opowieść w epickim świecie Dzikiego Zachodu.
Jezu.
Już jutro na streamie. Twitch T V slash H dwa P podłoga Gucio.
Nie wiem, czy to prawda. E, rzeczy. Takie bajki głównie oglądałem za dzieciaka. Dla pojeba. Co to?
What if I put it here?
Boże, jak ja nienawidzę stolicuchów wraszawiaków burdnych.
What if I put it here?
Jak tylko muszę służbowo jechać w okolice tego syfu jebanego, to mam ochotę dzwona przypierdolić moim Chevroletem Camaro, oj tak tak.
Co to jest?
Boże, jak ja tych kurew nienawidzę, oby oddali to Rosjanom i chuj.
Ja pierdolę.
Kosmosu odstawiona na
O mój Boże, daj spokój. Nie wiem, dziwne. Jakiś taki duży tu jestem, mam wrażenie, że grubawy. <laughs> Ale może mi się wydaje. Boże, święty, sto dwadzieścia kilo? No, wyglądam jak tak sto, sto kilo tu miał. Gdzieś. I już, już daję. Pozdro ci wysłałem.
Przeszedłeś już cztery lata temu, to takie nudy T K jeszcze sobie Wiedźminka przejść dwadzieścia razy.
O, wyłączam. Wiedźminka? Nie, bo jeszcze pamiętam. Jak zapomnę, to pogadamy, Szymon.
Jezu, co ja sobie myślałem? Walt, proszę, przestań obaj usprawiedliwiać to wszystko.
Ale... Znaczy komicznie to brzmi, wiadomo, ale...
I przyznaj, że jesteś w niebezpieczeństwie.
Z kim teraz rozmawiasz?
Nie no, ładnie głos, męski głos ładny akurat. Nawet w miarę ładny głos męski jest podłożony. Damski tak gorzej, ale... Tak, znaczy z angielskim głosem. Ale jak ktoś jest fanatykiem dubbingów, no to nie jest męski głos ten najgorszy na świecie. Nie jest najgorszy.
El Pepe. El Pepe.